Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku, który będzie dosyć luźny, bo będziemy coś budować. Ale wam jeszcze nie powiem co, ale najpierw zasubskrybujcie kanał. Yy, miało być budowany mój posąg, tak, ale to nie dzisiaj. Dzisiaj zbudujemy coś innego. Mianowicie jakąś postać z Brawl Stars. Nie wiem, jakoś tak sobie wybrałem, żeby coś było na tych Vertixowicach, bo nie może być tylko jakaś mój dom, jakaś tam farma i tylko domek pand. Musi być trochę więcej. Także subskrybujcie kanał, a ja zapraszam was do oglądania i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Dobra. Chyba nawet na początku rozpoznacie, co to będzie. Chyba. Yy, czekaj, to od razu jeszcze weźmiemy to. To, to na razie zostawmy. To. A, to, to. A nie, to nie będzie potrzebny, dobra. Mm, to to. I to. To zacznijmy budować. Jak to wygląda? Jakoś tak. Pyk, pyk, pyk. O nie, będziemy musieli tą skrzynkę. Yy, o nie, też mam mało H P. Dobra. O. Czy rozpoznacie, co to za zadymiarz? Chwila, moment, poczekajcie, bo ja to muszę wyliczyć. Tu. A nie, to się nie wychopie. Trudno. Yy. Tu i tu teraz tak.
No, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale mam pewne wątpliwości. Nie, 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 nie. Kurczaczki, nie mam kilofa. Ech, to czekajcie, to pójdę po kilof. Szybko. Dobra, mam kilof, to jeszcze... Yy, czekaj. No już jest tak trochę późno. Tak około siedemnasta? W sensie nie w prawdziwym życiu. Ogólnie chodzi tutaj w Minecrafcie. Yy. O, dobra. To sobie zaśniemy. No, czekaj, czekaj. O, dobra. Dobra. Wychodzimy. W sensie chyba już po tytule widzicie, co to jest. Chociaż w sumie nie wiem, czy widzicie. Dobra, nie. Będzie, że jakiś zadymiarz, dobra. I co teraz zrobić? Hmm, od czego to zacząć? Dobra, była mała przerwa techniczna. Yy, dobra. Yy, przyniosłem trochę czarnego. Też będzie potrzebne. A trudno, zmarnujmy. Ojej, nie, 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 tu. Dobra. Tutaj mamy to. To teraz musimy się trochę tutaj wspiąć. I tutaj mamy to.
Dobra, to raz, dwa, raz, dwa. Mm. Poczekajcie. Na razie tak to wygląda. Coś źle zrobiłem. Poczekajcie, poczekajcie. Um. A wiem co. To jest niepotrzebnie. I tu powinno być to. A, ja wiem, ja wiem, ja wiem. Wiem, co tu źle zrobiłem. Chwilka, moment. To źle. Tu będzie to. No i teraz to. A tu on w ogóle ma szyję. Tu ja źle zrobiłem. Krowa. Nie mogę przez ciebie patrzeć. Dobrze. A na razie tak to wygląda. Teraz musimy trochę tu. Oj, oj, oj. Oj, to musimy... Oj, trochę odcinek zajmie. Już trwa dziewięć minut prawie. No już. Za niedługo. O, tyle, no. Ym.
Dziwnie to wygląda. Bo w sumie ma być to głowa, a nie. Dlatego może tak to dziwnie wyglądać. Chociaż w sumie może zróbmy to i ta, tak, że nie to, tu, tylko tu. No. I tu. A ja wiem chyba dlaczego. Mm. Może dlatego, że tu trzeba dać czarne. O! I tu dajemy mm, kremowy. Nie, jakoś dziwnie to wygląda. A, tu może jeszcze zróbmy. <clears throat> Co mnie bije? Coś do mnie strzela. Dobra, na razie uznajmy to za nieważne. Um, chwilka. Może to? Czekaj, musi... Ała, coś mnie dobiło. Coś we mnie ciągle strzela. A ci! To musimy ich pokonać. To chodźmy spać, bo tu widzę, że są jakieś te... Nie pamiętam, jak się nazywały. Napiszcie. Ale ja szybko się zamykam. Mam jedno serduszko. <clears throat> Dobra. I idziemy spać.
Mamy coś do jedzenia? No mamy, oczywiście. To na razie nam nie będzie potrzebne. Półtorej, dwa serduszka, dobra. Nie! Zapomniałem, że tu jest dziura. No. <clears throat> No, teraz pójdziemy naokoło. Chwila, moment. Tak? Nie, już sam nie wiem. Yy, chyba wiem, co źle zrobiłem. O, jeszcze jedno wyżej trzeba to. Mhm, o jedno wyżej trzeba to jeszcze. Bo to oko, czy co tam jest? Nieważne, to jest za, za duże. Znaczy za małe. Nie, czekaj. Mm, o, czarnym się odbudujemy. Nie wiem. Ja wiem, co trzeba zrobić. Może to wyjdzie lepiej. Czekajcie. Yy, tu. To pewnie tutaj spadło. O. Właśnie, o jedno piętro może za mało zrobiłem.
Ech, no dobra. Może jeszcze tu zrobimy to. Nie, jakoś tego... To oko jest takie dziwne i to się tego nie da tak zrobić ładnie. Mm. Nie, może lepiej tutaj zniszczmy. O, właśnie tu. I teraz tu. Tu. Przenieśmy to po prostu o jedną kratkę wyżej. Dobrze, mamy. Musimy to skopać. To skopiemy. O nie. Trochę się uderzyłem, ale trudno. Nie, chyba to nie. O.
To może od razu już tak zróbmy, że to tu. O, jeszcze. A może jeszcze tak zrobimy, że to tu. Dobra, mam pomysł, nie. To przesuniemy jeszcze o jedną. No. To kopiemy. No. Udało się. I teraz... No i dobrze, to już w następnym odcinku zrobię z tego jakąś głowę. A no, pokażę wam w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Ech, ale się naprawdę masakra, to jest takie... Ech, nie mogę. Dziękuję za oglądanie. Na razie.